Ugryzł?
Nie, bo on tak łapie w powietrzu, wiesz.
Borys. Do krwi?
Nie, nie, no uciekłem, ale wiesz, dziabnął.
Jula, przestań. Weź to ciszej, Jezu.
Oj, to miało być do filmu. Zepsułeś wszystko.
A do filmu?
I miałeś się nie odzywać. Psu- Wszystko zepsułeś.
A, cholera, jasne, ja nie ruszyłem.
Wiesz, tu Borys skacze do piłki i ta muzyka i ty byś się nie odzywał i byłoby arcydzieło.
No tak, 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 tak. Teraz się boi skakać.